Praca kierowcy nie jest stresująca. To się znają. Jedni mówią na to gandzia, inni mówią na to kali, inni znowu marihuana. O, tu nie będzie śmierdzieć. A to się po prostu pali. Jedni mówią, o kurczę. Jedni mówią na to gandzia, inni mówią na to kali, inni znowuż marihuana. A to się po prostu pali. A tu wszyscy śmieci na ulicy wysypują. Weszliście pewnie w ten filmik, bo jesteście ciekawi, jak w przeciągu 2 lat można wejść w posiadanie po prostu własnej kawalerki w samym centrum Berlina, który jak wiadomo nie jest tani. Więc ja postanowiłem na tym filmiku wam o tym powiedzieć, gdyż mi się takie po prostu, można powiedzieć, przedsięwzięcie udało. Dlatego chcę wam to powiedzieć, abyście także mogli być tacy szczęśliwi jak ja. Normalnie tutaj gości nie mam, więc przepraszam za ten lekki bałagan. Ale wiecie, no, nikt wam tutaj do chałupy przecież nie zagląda. Mam elegancką zasłonkę. Ale jak już mam was, gości moich facebookowych, YouTube'owych, to troszkę ogarniemy. O, później się ptaszkom sypnie. No i tak to się żyje w tym Berlinie, widzicie. Można się swojej chałupy dorobić. Nie jest tak, że się nie da. Tylko jacyś tacy może co nie chcą, żebyście wy też osiągnęli sukces. Będą wam tak mówić. A tak poza tym to wszystko idzie osiągnąć ciężką pracą, jak ja sobie radzę, oszczędnościami i po prostu tematu nie ma. Wszystko, wszystko idzie zrobić tak jak należy. O, tu obrusik już jest przygotowany, budżet schowany, tylko nikomu nie mówcie, gdzie trzymam. O, tu mam lampkę. No i tak się żyje powolutku, nie? To jest moje łóżko, w końcu to tylko kawalerka, nie? Tam nie wymagajmy za wiele, ale nie powiem, wygodne posłanie. Pod spodem tutaj sobie trzymam swoje jakieś tam ubrania, nie? O, mój skarbiec. Tutaj, proszę ja was, buteleczki oddajemy do sklepu. I Za to są pieniążki. Szkło wyrzucamy, segregujemy do białego. To zaraz wam wszystko pokażę. O, tu chlebek. Dla mnie jest krzesełko, śmietniczek. Ona wam pokaże, że w takiej kawalerce to nawet i oświetlenie mam romantyczne. O, proszę bardzo. No i tak to się żyje w wielkim mieście, nie? Cóż wam mogę powiedzieć. Ale no, generalnie to myślę, że jestem ciągle taki sam, nie? Wszystko po staremu. Wiadomo, z czasem jakieś tam zmiany zachodzą, nie? Ale tam w przeciągu tych 2 lat to praktycznie ciągle jestem taki, jaki byłem, nie? No. Tak sobie tu mieszkam, fajnie w tej kawalerce mojej. Zapłaciłem za nią tam tylko 2,5 tysiąca euro, nie? Na tym polega mój myk. No ale co tam, mieszkam sobie w centrum. Tu bliziutko mam do toalety i do prysznica, to wam zaraz pokażę. No i po prostu jakoś to leci, nie? To nic, pogasimy, żeby po prostu prądu nie zużywać na darmo. O, w tej mojej kawalerce. O, tu jest. O, się złośliwy okrył akurat. To wyniesiemy śmieci i wam pokażę, co i jak tutaj z prysznicem i ubikacją, nie? Bierzemy torbę i idziemy dalej. Tutaj muszę sobie swoją zasłonkę podciągnąć, żebyśmy mogli opuścić moją kawalerkę. I pokażę wam, jak tutaj prezentuje się moja okolica, gdzie załatwiam swoje potrzeby. Ciach. O, tu wam jeszcze pokażę, jak wygląda całe to moje mieszkanko. Z tej strony, jak potrzeba gdzieś się mieszkankiem przemieścić, bo miejscówka jest już spalona, to zawsze można sobie po prostu podjechać. Ale tak na co dzień to podjeżdżam rowerem, który stoi obok zaraz. O, takie śmieci zanosimy do kontenerów na odpady. Weiss, glass, białe szkło, chociaż dla mnie ono jest przeźroczyste bardziej niż białe. Ciach. I tak się żyje. Nie? O. O, i ostatnie. No, a reszta do sklepu, żeby uzyskać z tego pieniążki. Tutaj mam rower, dosłownie 2 kroki od samochodu. Jak się dobrze przyjrzycie, to tutaj stoi Citroen. Rower porządnie przypięty, żeby nikt go nie ukradł. No chyba, żeby go podniósł do góry. No i tak sobie jedziemy z moimi buteleczkami. I dowiecie się, jak się dorobiłem kawalerki na własność w przeciągu 2 lat. No i dojechaliśmy. Pfand.
Cyk. Słyszałem, że w Polsce też to wejdzie. No bardzo dobrze. Okej. Jest maszyna. Są buteleczki. Wkładamy. O. Odrzuciło. A tu? O, pojechała. I proszę bardzo. 25 eurocentów. Teraz duża kola. Pojechała. Ile? O, 50 eurocentów. I taka mała buteleczka jeszcze. Pojechała. 75 eurocentów do przodu. No i właśnie w ten sposób, oddając śmieci swoje i znalezione w autobusach, po prostu zaoszczędziłem na kawalerkę w przeciągu 2 lat. Proszę bardzo. A jak czegoś nie ma w Lidlu, to tylko w sklepie z bio. Generalnie wszelkie sprawy mieścia załatwiam rowerem, samochód tylko ruszam, kiedy jest taka pilna potrzeba. Kawałeczek od mojego samochodu jest toaleta, z której mogę korzystać przez całą dobę. Drogo nie jest, zaledwie 50 eurocentów. I tak się żyje w Berlinie. Zaledwie dwa kroki dalej mam basen miejski, gdzie biorę sobie prysznic i w cenie mogę jeszcze popływać. To nie są duże pieniądze. A codziennie człowiek umyty i wysportowany. A tak się prezentuje moja kawalerka. Dajcie znać, co myślicie. O, to tyle ode mnie. Trzymajcie się. Tschüss.